Bez wątpienia mamy do czynienia z sytuacją nieakceptowalną, mianowicie taką, że osoby, które są uznawane przez niemieckie służby za nielegalnych migrantów przybyłych z Polski, mimo tego, że nie zawsze są dowody na to, są przekazywane na teren Rzeczpospolitej Polskiej. To są wydarzenia nieakceptowalne. Uważam, że państwo polskie, wykorzystując wszystkie narzędzia, instrumenty prawne, powinno przeciwdziałać tego typu sytuacjom.
A tylko problem polega na tym, że akurat to nagranie, które Robert Bąkiewicz zamieścił w sieci, jak twierdzi Straż Graniczna, przedstawia moment przekazania przez polską Straż Graniczną w ramach readmisji uproszczonej dwóch obywateli Konga policji niemieckiej. No i oczywiście tam jeszcze padły słowa o tym, że Straż Graniczna jest Uberem dla nielegalnych migrantów. Straż Graniczna mówi, że to jest plucie na polski mundur. Czy Robert Bąkiewicz zatem pana zdaniem pluje na polski mundur?
Ja zawsze dystansowałem się od wypowiedzi, które mogłyby być oceniane jako obraźliwe, w szczególności wobec żołnierzy Wojska Polskiego czy funkcjonariuszy. Uważam, że tu trzeba zachować dużą ostrożność. I byłem oburzony, kiedy Platforma Obywatelska, a rzeczywiście osoby z tej partii politycznej i celebryci związani z tą partią wielokrotnie obrzucali obelgami zarówno funkcjonariuszy Straży Granicznej, jak i żołnierzy, którzy na granicy wschodniej wówczas pełnili swoją służbę.
A nie ma pan wrażenia, że teraz sytuacja się trochę odwróciła?
Więc ja zupełnie nie mam takiego poczucia, zupełnie czym innym, jeżeli chodzi o skalę, był atak i jest, który, bo on przecież trwa, choć w mniejszym wymiarze niż wcześniej, ale atak hybrydowy na granicy polsko-białoruskiej. To, co się dzieje na granicy niemieckiej, jest również groźne, również niebezpieczne, ale jednak nie ma porównania. Konkludując, uważam, że oczywiście trzeba być ostrożnym, żeby nie powielać fejkowych informacji, które w sieci pojawiają się. I w tej, i w każdej innej sprawie trzeba mówić z szacunkiem zawsze o żołnierzach i funkcjonariuszach, którzy pełnią służbę dla naszego kraju. Natomiast absolutnie nie można odchodzić od tego, uciekać od tego, co najważniejsze, a mianowicie odpowiedzialnej polityki migracyjnej, której obecny rząd nie prowadzi.